Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. W ostatnim, najbardziej uroczystym dniu święta namiotów Jezus wstał i zawołał donośnym głosem: Jeżeli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać, wierzący w niego. Duch bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Duchu Święty, przyjdź, prosimy, Twojej łaski nam trzeba. Niech w nauce postąpimy, objawionej nam z nieba. Niech ją pojmiem z łatwością, utrzymamy stałością, a jej światłem oświeceni w dobrym będziem utwierdzeni. Uroczystość Zesłania Ducha Świętego, obchodzona w pełni wiosny, kojarzy nam się zazwyczaj ze świeżą majową zielenią i może właśnie dlatego tę uroczystość nazywamy zielonymi świętami. Zatem w zielone święta rozważmy dzieło i pochodzenie Ducha Świętego. Jak się okazuje, już w czasach Starego Testamentu spotykamy ślady działania Ducha Jahwe. Ducha, który mówił przez proroków i który przez nich zapowiadał swoje pełniejsze wkroczenie w świat z chwilą zjawienia się na ziemi Mesjasza.
Przyjście Jezusa na świat dokonało się dzięki Duchowi Świętemu. I ten sam Duch został udzielony tym, którzy po wniebowstąpieniu Jezusa zostali kontynuatorami Jego dzieła tutaj na ziemi. Dzień Pięćdziesiątnicy nawiązuje do pięćdziesiątego dnia po wyjściu narodu wybranego z niewoli egipskiej, kiedy to Mojżesz na Synaju otrzymał od Boga i ogłosił ludowi dziesięć przykazań. Zatem zesłanie Ducha Świętego za wzorem tego wydarzenia z Synaju było proklamacją prawa Bożego. To jest prawa Ewangelii ogłoszonej przez Jezusa Chrystusa. Dzisiejsza uroczystość to również dobry moment, by pochylić się nad jeszcze jedną fundamentalną kwestią pochodzeniem Ducha Świętego. I w pierwszej kolejności dla uporządkowania potrzeba podkreślić, że doktryna Kościoła Starokatolickiego jest powrotem do tradycji niepodzielnego Kościoła katolickiego. I już w pierwszych wiekach chrześcijaństwa pojawiały się spory wokół nauki o Chrystusie i o Duchu Świętym. I takim normatywem, który łączył wspólne, łączył wszystkie wspólnoty, jednoczył te wspólnoty, było credo. We wczesnym okresie chrześcijaństwa w pewnym momencie zaczęła występować różnorodność wyznań wiary, co z czasem zaczęto postrzegać jako zagrożenie dla jedności Kościoła. Po edykcie mediolańskim w trzysta trzynastym roku rozpoczął się proces ujednolicania formuł credo. Cesarz Konstantyn w celu ujednolicenia stanowiska w sprawach wiary zwołał zgromadzenie wszystkich biskupów Imperium Rzymskiego. I odbyło się ono w Nicei w dniu dwudziestego piątego maja trzysta dwudziestego piątego roku. Po długich obradach opracowano wspólne dla wszystkich wyznanie wiary.
Na Soborze Nicejskim ustalono również zasadę, według której miała być obchodzona Wielkanoc, a także dwadzieścia przepisów powszechnego prawa kościelnego. Po śmierci cesarza Konstantyna nie wszyscy popierali ustalenia soboru, co prowadziło do wielu różnego rodzaju schizm i herezji. I jedną z nich był na przykład arianizm. Była to doktryna teologiczna Ariusza, prezbitera kościoła w Aleksandrii w Egipcie, która odrzucała dogmat o Trójcy Świętej. Dostrzegalny był brak jedności i był on coraz większy. Wpływał na w końcu pilną potrzebę uporządkowania obowiązującego wyznania wiary. Wyznania wiary, które będzie wspólne dla wszystkich. Cesarz Teodozjusz pierwszy Wielki wraz z biskupem Konstantynopola Grzegorzem z Nazjanu zwołali na pierwszego maja trzysta osiemdziesiątego pierwszego roku zgromadzenie biskupów, które miało rozstrzygnąć właśnie te nabrzmiałe w chrześcijaństwie kwestie. Do wyznania wiary dodano wówczas określenie Ducha Świętego jako Pana i Ożywiciela, który od Ojca pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wyrażenie to określało Ducha Świętego jako osobę boską. I to wyznanie wiary, ogłoszone w Konstantynopolu jako symbol stu pięćdziesięciu ojców z Konstantynopola, zwane później także nicejsko-konstantynopolitańskim, stało się powszechnie obowiązującym i było ukoronowaniem dysput czwartego wieku dotyczących właśnie wzajemnych relacji między Bogiem Ojcem, Synem Bożym i, i Duchem Świętym. Do czasów świętego Augustyna i jego dzieła zatytułowanego O Trójcy, Kościół na Zachodzie uważał, że ruch daru zaczyna się od Ojca i tylko od Ojca. Wewnątrz niego jest Syn i Duch.
Zaczytując się w dzieło o Trójcy Świętej świętego Augustyna, coraz powszechniejsze stało się przekonanie, że Duch Święty pochodzi i od Ojca, i od Syna. Najpierw zostało to wpisane w teologię, potem zaczęto wprowadzać do lokalnych wyznań wiary, aż wreszcie prawdopodobnie około ósmego wieku dołączono, włączono do nicejskiego wyznania wiary w miejscu, gdzie dotąd było, że Duch od Ojca pochodzi. Dopisano to króciutkie i Syna, filioque. I to był moment, w którym Kościół na Zachodzie zrobił coś, czego robić nie powinien. Sformułowania dogmatyczne, które zostały przyjęte na Soborze Nicejskim pierwszym, zostały obwarowane sankcją zakazu wprowadzania do nich jakichkolwiek zmian. W pierwszym kanonie Soboru z trzysta osiemdziesiątego pierwszego roku czytamy: wiary świętych ojców zebranych w Nicei, w Bitynii nie wolno zmieniać, lecz należy ją zachować z całą jej mocą. I później siódmy kanon Soboru Efeskiego. Czytamy tam: nikomu nie wolno głosić, spisywać ani formułować innej wiary niż ta, która została ustalona przez świętych ojców zgromadzonych w Nicei. Zmiany, te, które w ósmym wieku zostały wprowadzone w Kościele na Zachodzie, okazały się fatalne w skutkach, jak się okazało później. To wydawałoby się jedno, niewinne z pozoru słowo i Syna legło u początków wielowiekowego konfliktu, którego do dziś nie mogą rozwiązać najtęższe głowy teologiczne. Dodatek do nicejsko-konstantynopolitańskiego wyznania wiary został na początku odrzucony przez kościoły Wschodu, uznany za schizmatycki. Kościół na Wschodzie uznaje, że jedyną zasadą i pierwszym początkiem jest Ojciec. Dlatego Duch Święty pochodzi od Ojca przez Syna.
Choć przyjęcie formuły i Syna nie było jedynym powodem rozłamu Kościoła w tysiąc pięćdziesiątym czwartym roku, to niewątpliwie należy uznać za jedną z kluczowych przyczyn schizmy wschodniej. I ten dodatek do nicejsko-konstantynopolitańskiego wyznania wiary i Syna został również odrzucony przez kościoły starokatolickie. Podczas drugiej konferencji unijnej w Bonn, która odbyła się w dniach od dwunastego do szesnastego sierpnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku, starokatolicy przyjęli między innymi doda- dodanie filioque do symbolu dokonane zostało w sposób sprzeczny z prawem kościelnym. Opowiadamy się za takim sformułowaniem nauki o Duchu Świętym, jakie dokonane zostało przez ojców Kościoła niepodzielnego. Skutki działania Ducha Świętego objawiły się już w dniu Pięćdziesiątnicy. Był to dar języków, czyli dar zjednoczenia, dar jedności. Był to także dar mądrości, dar męstwa i odwagi. Uczniowie Jezusa, którzy od dnia zmartwychwstania byli pełni lęku, nagle stali się innymi ludźmi. Stali się ludźmi niezwykłej odwagi i świadectwa. Wstali, wyruszali, wyruszyli z wieczernika, niosąc w świat dzieło Chrystusa. Pięćdziesiątnica to jest również dzień inauguracji Kościoła. Ale nie tylko Kościół apostolski został umocniony darami Ducha Świętego, bowiem Kościół każdego pokolenia, Kościół każdych czasów jest umacniany jego mocą. Duch Święty ustawicznie oświeca i uświęca Kościół. Działa w nim mocno. Jest obecny w Słowie Bożym i, i w sakramentach. I dziś w sposób szczególny potrzeba nam się otworzyć na ten powiew Ducha Świętego. Powiew Ducha Świętego, który od Ojca pochodzi. Amen.